Halo, halo, dzień dobry, z tej strony ponownie, a dzisiaj można powiedzieć, że mamy Krzysiu Team, ponieważ jest Zarbon i Dodoria. Eee, I to jest właśnie ich showcase'ik. Build głównie additionale. Czemu? Dlaczego by nie? Eee, oprócz tego linki dziesiątka, oczywiście. No i żeby było fajnie, to musi być Zarbon Zarbon. E, temu linków akurat nie robiłem. Niestety takie małe braki będą w tym teamie i tyle. E, I builda ma głównie pod dodge, ale jeszcze jakieś kryty additionala ma. No i tutaj te linki. Dobra, myślę, że wejść do eventu możemy. Mm, tylko już sekundę sobie wyłączę autoplaya i wyłączę pomijanie animacji. Dobra, to lecimy. Okej, w pierwszej rotacji jest... Kot mi rozwalił moją puszkę do kolekcji złomu. Dobra, chodź, chodź na kolanka, kocie. Chodź, chodź, chodź. Dobra. Jednak nie chcę. Kocie. To idź z pokoju, proszę cię. Yy, I tak. Yy, na pierwszy rzut leci Zarbon, który ma następujący linkset. Frieza's Army, Frieza Minion, Nightmare, Loyalty, Cold Judgment i Solid Support, czyli no, takie, bym powiedział, interesujące linki, w szczególności jak spojrzymy o tutaj, co one robią. Yy, zwiększa tutaj atak i def aż dwadzieścia procent, to jest akurat fajne. Yy, Frieza's Minion, no to jest atak dwadzieścia procent i def dziesięć procent. Yy, Cold Judgment, no to defensywa. Oprócz tego jest Nightmare, Solid Support, który daje do ataku, no i Loyalty, Loyalty, blablabla, daje ki i redukcję obrażeń. Więc myślę, że w ten sposób można zobaczyć, na co stać tego Zarbona, tylko że tutaj orby, ile ty tam potrzebujesz? Pięć. No to zobaczymy, co, co wyjdzie, bo yy, no dobra, wyszło tyle, że nie będzie miał superki. A, akurat na koniec się uzbierało pięć orbów, no ale to tam yy, myślę, że może Zarbon jakiego additionala zrobi, żeby się popisać. Yy, jest to w sumie mm, showcase w teamie Ginyu z prostego powodu, bo to jest jedyny lider dwieście procent. A szkoda. Um, Okej, zobaczymy, na co stać Zarbona. No dodge, yy, sto dziewięćdziesiąt pięć koła, ale okej, okej. Okay. W następnej rotacji będzie ta nasza główna karta, chociaż ta powinna być główną, ale szczegóły, szczegóły.
Bez tej karty by nie było showcase'a, bym powiedział. To wtedy by nie było krzysiowe. <laughs> Dobra, tutaj mają sporo linków z nimi. E, chyba wezmę na... Nie, dobra, wezmę w ten sposób. E, bo to co wy macie z tym? First Battle po prostu. Okej, no to e, wezmę te orby, tutaj się trochę podleczę. I oprócz tego ten jeden orb dla naszego ukochanego Piccolo. Także, no, Piccolo, Piccolo musi być. On, on musi być. E, także myślę, że... Hmm, czy takim teamem dojdziemy do końca? Mam nadzieję. Niech się tutaj chłopaczki trochę nastakują. Okej. jeden przecinek osiem miliona. Hmm, tragedii nie ma, tragedii nie ma. I zmniejszają defa. Nie zdążyłem przeczytać ich pasywki. No i sto czterdzieści koła. No to okej, okej. Dobra, ale mam tutaj y, stronę otworzoną y, dokkanową, więc pasywkę mogę przeczytać i teraz. Chociaż chyba to zrobię po tym, jak już y, Piccolo tutaj zmasakruje przeciwnika. I another one. A nie, nie, nie trzeba było. Dobra. Także y, w tej rotacji Ginyu leci na pierwszy slot, z Zarbą do środeczka, ponieważ yy, tak. <laughs> No i dobra, jeżeli chodzi o dzisiaj kartę, można powiedzieć, omawianą. Jest to tak, lider do kategorii Space Traveling Warriors, Ki plus trzy, H P Attack Def siedemdziesiąt siedem procent, no wiadomo jak karta free to play. Albo Tech Type, Ki plus trzy, H P Attack Def pięćdziesiąt procent. Na super ataku robią obrażenia i zmniejszają atak def o dwadzieścia procent przeciwnikowi, więc to spoko. No i oprócz tego trzeba omówić pasywkę, która wygląda następująco. E, czemu chciałem powiedzieć H P? Atak def sto procent, dodatkowy atak def dziesięć procent z każdym zrobionym atakiem. To chyba dlatego dawałem im additionale, nie pamiętam już. Yy, dodatkowy atak def siedemdziesiąt procent i sealuje przeciwnika super atak, kiedy jest y, postać z nazwą Frieza. Więc y, w tej samej turze trzeba dodać. Y, oprócz tego Space Traveling Warriors y, Ki plus trzy, atak def trzydzieści procent, no to to jest super, że są supportem. No i atak effective against all types, kiedy jest Planet Namek Saga przeciwnik, czego akurat tutaj nie doświadczymy. No ale mm, mi się wydaje, że to jest najmniejszy problem, bo da, da se radę, da se radę. <clears throat> A, yy, i linkset jest troszkę inny w porównaniu do... Czemu każdy obrywa po sto pięćdziesiąt koła? Yy, Jest troszkę inny w porównaniu do tego S S R Zarbona. Bo wygląda tak: Frieza's Army, Frieza's Minion, Nightmare, Loyalty, Brutal Beatdown, Shocking Speed i Shattering the Limit. I zobaczymy, czy ja tą turę w ogóle przeżyję. I Dokkan, tak swoją drogą, gdzie jest Dokkan Fest Zarbon? Gdzie on jest? Videl dostała przed Zarbonem. A myślę, że Zarbon będzie szybciej niż L R Kid Buu. Okej, dobra. Um, pff, czy ja chcę? W sumie czemu nie? Jak animacje będą lecieć, to niech będzie. Niech będzie wszystko, co można.
気に入ったぞ。貴様のその強い体を。交換させてもらったぜ。貴様と俺の体を。
Mm, jak ja lubię to O S T do niego. Dobra, Riku Miguldo na pierwszy slot. Dodoria Zarbon. Zarbon i Dodoria w sumie powinienem powiedzieć. Będą w drugim slocie. No i Ginyu tutaj troszkę podleczy nas tymi A G L orbami, a w sumie nawet do fulla nas podleczy, więc to jest bardzo eleganckie. Oprócz tego, że uleczył z Active Skilla, to uleczył jeszcze z orbów. Elegancko. Ale muszę przyznać dalej, to O S T Ginyu jest super. I w sumie zgaduję, że O S T Zarbona byłoby jeszcze lepsze. I znowu kot wariat wszedł do mojego pokoju. Cześć Felcia. Połóż się spać. Dwa miliony. Dwa miliony i to jeszcze nie jest pełna pasywka. Ponieważ potrzebują jeszcze kilku ataków. O, i właśnie jest additional klasunia. Ale taki Zarbon, który się transformuje jako Dokkan Feścik. Jakieś intro, kurde, może. Nie wiem jakie intro, nie pamiętam aż tak dobrze Planet Namek Sagi. E, ale zgaduję, że jeżeli Krzysiu to ogląda, a wiem, że ogląda, to on ma już cały pomysł na kartę w Dokkanie e, właśnie. Mm, właśnie, właśnie Zarbona. Także już jesteśmy tutaj full H P. E, Okej. <laughs> To śmiesznie wygląda trochę, że Ginyu ma porównywalną defensywę do Majuniora. No ale o, nawet Dodge'a zrobił. Uuu, klasa. Dobra, niech robi te additionale. Mm, Piccolo Junior już miał swój showcase, więc tutaj będzie tylko taką piękną ozdobą, taką cudną.
To by było coś. Okej. Nie okej. <laughs> No ale... Ujdzie, ujdzie. Nie, nie padłem, nie padłem. Okej. A i zgaduję, że Krzysiu by chciał, żeby to w cięższym evencie było. I tutaj mówię wam, dodge. Jednak nie. Okej, tutaj już jest dużo supporta, trochę tych additionali porobili. I sto osiemdziesiąt trzy koła defa. Na superkę nie ma defensywy, ale to można delikatnie przymrużyć oko. Yy, no i co no? Kurde. Dają radę. Dają radę. Zarbonoza, panowie. I może panie, chociaż w statystykach widziałem, że widzowie mojego kanału to sto procent mężczyźni, więc nie wiem. Chyba dobrze. <laughs> Nie mam na co narzekać. dwa i siedem, dwa i siedem. Okej, okej. Nie wiem, ile jeszcze superek potrzebują, ale tutaj jeszcze skrytem elegancko. Bez additionala, ale double digits po tym. To mi się podoba. To się szanuje. Takie rzeczy to ja lubię. Okej, i superka będzie na Gisie i Barterze, żeby... Żeby nie było aż tak kolorowo. Tak strzelam. I wtedy nie zrobił dodge'a. Patrzcie. Jednak nie było superki, ale dodge'a y, każdego nie zrobili możliwego. E, Okej. Okay. Zrobię rotację dwóch Zarbonów, myślę. Mm, wezmę na razie to tak, że połączę Ginyu jako rotację, a później będzie y, Zarbon z Zarbonem, y, chociaż przez jedną turę. Okej, standardowo. Lubią te karty obrywać po ponad sto koła. A ten event nie jest taki nowy. Ciekawe. No ale okej, niech będzie. I myk. Dobra, Ginyu wykończył. I teraz jesteśmy na Big Małpie. Zapomniałem, że jest taka możliwość, że podczas tego nagrywania będzie właśnie tutaj transformacja w Giant Form, ale nie mam absolutnie na co narzekać. Każdy lubi, każdy lubi Majuniora. Kto nie lubi Majuniora? Dobra. O! I dodge. I zgaduję, że jeszcze jakiś dodge wleci, bo jakiś czas temu jak sobie coś... Hmm, chyba to było podczas jakiegoś strumyka, co sobie tak po prostu w Dokkanie siedziałem, yy, to...
To, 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 to właśnie w tej Giant formie tyle dodge robił. O, yy... Okej, tutaj akurat tego nie zrobił. Yy, no ale później jak już yy, ta transformacja poszła, to niestety się nie udało zrobić yy, wystarczającej ilości uników. Ale yy, co mam mówić o unikach na karcie, która jest budowana w większości przypadków ofensywnie. Nawet ja buduję tą kartę ofensywnie na szalonych pięćdziesięciu pięciu procentach, ponieważ Dokkan ostatnio powiedział: a wiesz ty co? I kontynuować nie będę, żeby nie było wulgaryzmów. Yy... No. Yy, wulgaryzmów, brzydkich słówek po prostu. Mm, co ja tu jeszcze chciałem powiedzieć? O, trzecia tura, okej. Niech będzie. Ale ten walczy, Matko Bosko. Dobra, cyk i ten fizyczny elegancko. <clears throat> Elegancko yy, uzupełnił pasek ki. Mm, a. Że właśnie yy, chciałem powiedzieć, że w Dokkana ostatnio troszkę mniej gram i szczerze z tych trzech gier, co mam na telefon, yy, które, którymi są właśnie Dokkan Legends, tak? Dobrze słyszeliście? Coś tam patrzyłem w Legends, ale to głównie po samony, P V P prawie nie tykałem. Uu. No, myślę, że no myślę, że taki smaczek trzeba. Let's go.
許せんぞ。ピッコロ大魔王様の最後の賭けを受けてみるがいい。
Kolejny fantastyczny O S T. Co wracając do tych moich rozmyśleń i tak dalej, że ogólnie chodzi o to, że jeśli chodzi o grę w Dokkana, to można powiedzieć, że trochę przystopowałem. Ostatnio głównie grałem w Black Clover M. Czemu po prostu M nie napisali Mobile, czy jakąś taką inną, bardziej kreatywną nazwę, po prostu dodali M. No ale tam nie będę się czepiać, nie siedzę tam w zarządzie tej gry. A szkoda. <laughs> No ale ogólnie moim zdaniem gra bardzo dobra i jest po prostu moim zdaniem naprawdę fajna, bo po prostu Są postacie, fabuła jest fajnie opowiadana. No i potrafi wciągnąć, a Legends to po prostu y, teraz jest taka celebracja, co dają multum summonów i jest kilka takich ciekawszych banerów, więc y, myślę, że to są po prostu te główne przyczyny, dla których y, właśnie w tą grę, której kiedyś tak nienawidziłem, y, sobie od czasu do czasu włączę y, na jakieś, no na chwilę, albo po prostu pozbierać kryształki na summona i zrobić. Tam przynajmniej summony mnie trochę bardziej lubią niż w Dokkanie, bo tam przynajmniej trafiłem tego y, Goku Bardocka, mm, te nowe je, Extreme karty, no, ja nie siedzę w Legends, więc y, nie mam do końca pojęcia, co tam się robi y, i jak się tam wszystko to nazywa. Mm, oprócz tego trafiłem Beasta, tego Blue, tego starego Beasta, yy, nowego Gotenksa, grubego i chyba jest na jakieś sześć siedem gwiazdek, czy ile to tam jest. Yy, Kto był jeszcze banerówką? A, i jeszcze Freezy trafiłem, Golden. Także no, tam, tam wydaje mi się ciekawiej, ale ostatnio w Dokkanie na banerze z dwadzieścia jeden trafiłem duplikat do Gammy dwa, yy, który jest teraz na siedemdziesiąt dziewięć procent. Trafiłem Kale, której nie miałem, jest na pięćdziesiąt pięć procent. Yy, I, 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 i ostatnio trafiłem L R Super Buu, którego nie miałem, więc yy, spoko. I w sumie te wszystkie trafy, które wymieniłem, to singli, bo z multi leci mi gówno. A mówiłem wcześniej, że ma być bez słówek. A cóż, taki family friendly? No nie do końca, nie powiedziałbym. Nic tutaj nie widzicie, po prostu smok tutaj przeleciał, yy, mignął mi się na ekranie. Mm. Kurde. Ja nie wiem, czy ja bym chciał coś ewentualnie nagrać z tego Black Clover? Tyle ostatnio w tym siedzę. Wydaje mi się, że to może być całkiem spoko opcja, tylko że nazwa kanału... O, chyba skoczyli do trzech milionów, let's go! Yy, że nazwa kanału to namiot Dokkan i wolałbym, żeby był głównie dokanowy albo chociażby Dragon Ballowy content, yy, bo już wcześniej był filmik chociażby yy, z Fighter Z, fragment ze strumyka z Tobajem jak grałem. Także myślę, że jak wyjdzie nowa gra Dragon Ballowa, to wtedy coś sobie wezmę, co nieco. No myślę, że będzie tak młynę. Okej, ee, wezmę sobie Juniora na pierwszy slot. Yy... Albo i nie. Wezmę, wezmę w ten sposób, bo tutaj Ginyu się tu, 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 tu mocno podleczy. Albo nie tak mocno. W ten sposób by było lepiej.
Eee, no ale cóż, mój głupi błąd. Ma Junior, superka. No i tutaj już nie będzie absolutnie potrzeby, żeby ten e, przetransformowany, przemieniony Ginyu e, robił <clears throat> super atak. I przepraszam, delikatnie zapiąłem, ale zapiąłem? Zapiałem. Zvoice-crackowałem. Yy, o, Dodge'a. To jeszcze będzie yy, kolejna superka od Ma Juniora. Yy, tutaj jeszcze jest redukcja, ok. Okej. No, cztery miliony, no ale wiadomo, to nie jest team pod niego, ale mimo tego yy, ten Piccolo sobie daje elegancko radę. A jeszcze lepiej sobie daje radę w tym showcase'ie Zarbon, Dodoria i Zarbon. Mhm. Okej. Tutaj już wydaje mi się, że wszystkie superki powinny być. Yy, cztery na siedem linków i dwieście dwadzieścia pięć koła defa. Lepiej niż G C Barter. A tego pana, o tutaj, o ten, mi się w samonach nie pokazuje bardzo długo i jeżeli go kiedyś zauważycie, proszę, yy, jakby nie wiem co powiedzieć, <laughs> nie mówić o tym do mnie, bo ja po prostu mam tego pecha w Dokkanie ostatnio. No dobra, no W W C miałem nie najgorsze, w sumie mogę powiedzieć, że dobre, bo trafiłem tego Zamasu dwa razy, yy, w sensie, przepraszam, gruby, tak zwany żul, zapraszam na jego kanał, taki z czumpim na awatarze. Yy, to on mi go trafił w samonie podczas jakiegoś ogniska po prostu. Kurde, poleciało Goku Black Rift, dwóch Zamasów w jednym samonie, to było piękne. A później dzień przed końcem celebracji, albo w ostatnich godzinach celebracji W W C już trafiłem z singla Blue Boysów. No i elegancko sobie dali radę, no kurde, ta karta jest dobra. Korzystajcie z Zarbona, ludzie. Dobra, co, może mała zabawa. Jak Zarbon, można powiedzieć, że jest lubianą postacią na Yamczownikach. Na moim Discordzie serdecznie zapraszam, link jak zawsze jest w opisie. Yy, robimy gang profilowego Zamasu. Yy, czemu powiedziałem Zamasu? Gadałem wcześniej o tym W W C, a... a... Nieważne. Yy, o tym W W C i mi się poplątało. Lobimy, yy, robimy gang Zarbona. Myślę, że to będzie odpowiedni pomysł. Yy, myślę, że ten Ginyu da sobie radę. Mhm. Okej, tutaj buścik do ataku. Klasunia. I ile walnie? Tak swoją drogą? pięć milionów. A tutaj już to intro, o ile się nie mylę, zeszło. Niestety moja ilość gry w Dokkana ostatnio pozbawiła mnie trochę, jakby to powiedzieć, Takiego większego zainteresowania kartami, jakie tam rzeczy mają w pasywkach i tak dalej. Yy, bo w sumie coś tam korzystałem z tego Super Saiyan Trio, ale dalej nie pamiętam do końca ich pasywki. Nie ma tak, że hop siup, patrzcie, robią to, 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 to i tak wymieniają to z pamięci jeden po drugim od razu, więc okej. Zarbon! Klas. Widzieliście kiedyś takie rzeczy? Ja widziałem. Nie jeden raz, bo się korzysta z Zarbona. Ej, a wam mówiłem, że y, takiej postaci nie mam w tych animacji w Samonach? Ja nie, ja, ja, ja nie wiem, ja go poszukuję. Ja go poszukuję. Jak wiecie, jak go znaleźć, to yy, proszę napiszcie do mnie. Bo dziad się ukrywa. Dziad się ukrywa. Ostatnio był widziany w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ty, czy ja to na serio... Nie, to wtedy nawet nie był Whis. To dłużej chyba. Chyba dłużej, o kurde. No, no to, no to niezłe, no to niezłe. Jak wcześniej nie miałem w ogóle Goku Black Rifta, to w tym roku y, można powiedzieć, że było hojnie, bo co najmniej... Nie, cztery razy. Cztery razy miałem. Okej. No i tutaj myślę, że już y, polecimy na całego. Y, I sekundę, spróbuję sobie przypomnieć. Cztery razy, tak mi się wydaje. Bo na Tarlesie miałem. Hehe, singla. To jest najlepsze znowu. Blue Boysów. Też singla. Zamasu, to co y, gruby trafił w multi. Na ósmą rocznicę miałem na G T Boysach. I czy coś wcześniej było? Chyba nie. Tak, bo G T Boysi to był mój pierwszy Goku Black Rift. Tyle gram w Dokkana i dopiero na wakacjach w tym roku miałem y, do czynienia z tym. Także... No nie wiem. Ludzie mają większego farta ode mnie w samonach, ale ostatnio mogę powiedzieć, że mam to y, Dokkan troszkę gdzieś. Jak wyjdzie coś superowego, to odwołam na pewno te moje słowa, ale... No, Dokkan, jak mi dasz, to dasz, jak nie, to się wal. Alright, dobra. Ostatnia tura Zarbonozy jest Zarbon. Zarbon. Nie ma opcji, żeby poszło coś nie tak. Okej. Cyk i cyk. Każdy superka i w tej turze już jest po nich.
A oni dalej nie mieli y, defensywy. No cóż. Defensywa na przykład to jest inny wymiar. Dokkan Fest Zarbon, sto procent unik, sto procent crit, sto procent na dodatkowe dwa, trzy, pięć, dziesięć additionali, defensywa powyżej dziesięciu milionów, no i damage, no tak skromniutko. Karty teraz niektóre robią po dwadzieścia, to myślę, że Zarbon by mógł robić tak po pięćdziesiąt. No i czego tu chcieć? Jeszcze żeby był supportem, miał gardę i najlepiej supportem sto procent. Uuu, chwilę, additional, additional. Ym, żeby miał gardę, unik, supporta, zmienianie orbów. Uuu, additional dla Zarbona? Damn! Goku. Sure. No i dobra, myślę, że pod y, filmik krzysiowy najlepiej będzie to zakończyć Ma Juniorem. Y, tak serdecznie. Także y, jeszcze raz pozdrawiam Krzysia i w sumie kilka Yamczowników zgaduję, że też było zainteresowanych y, takim showcase'em. Więc proszę, jest. Wydłużył się mocno. Wydłużył się, no ale co tutaj mam więcej mówić. W końcu skończyliśmy. Więc dziękuję za oglądanie. Widzimy się następnym razem. Możecie zostawić łapeczkę, suba jak nie macie, no i jakiś komentarz. Także do następnego. Miłego wieczora, miłego dnia, miłego jedzenia, smacznego, cokolwiek. Nie wiem, co robicie podczas oglądania tego filmiku, więc do następnego. Na razie i cześć, cześć.